Gospel dla zabieganych.
Z Ewangelii według Świętego Marka. I mówił do nich: sprawnie uchylacie Boże przykazania, aby swoją tradycję zachować. Tradycja. Kiedy Jezus mówi o tradycji, nie mówi o choince, nie mówi o jajkach wielkanocnych. Kiedy Jezus mówi o tradycji, mówi o tym, co narosło na przekazie w Piśmie Świętym. Narosło w jakiś sposób od strony ludzkiej. Było nieraz do tego stopnia naroślą, czymś niezdrowym, że stało się wypatrzeniem tego, co jest napisane w Piśmie Świętym. Było wypatrzeniem tego, co jest napisane w Słowie Boga. Jezus chce to usuwać. Jezus chce usuwać, ponieważ chce, żebyśmy żyli Słowem, bo to Słowo stwarza świat, nie tradycja, w dodatku tylko ludzka. Dzisiaj chcemy zobaczyć, że Słowo Boże jest ważniejsze niż ludzka tylko tradycja przez małe t. Ale chcemy też zobaczyć, że jest jeszcze innego rodzaju tradycja. Tradycja, która autentycznie przekazuje Boże Słowo. I tej tradycji chcemy być wierni. I to, że to Słowo dzisiaj do nas dochodzi, to jest dobra nowina. Że to Słowo się nie gubi gdzieś po drodze, że mamy do niego dostęp dzięki żywej tradycji przekazywanej w Kościele. I to jest Ewangelia, to jest dobra nowina dzisiaj dla nas.
Gospel dla zabieganych. Chwila z Ewangelią.